Jak to jest, że niektórzy po współpracy z trenerem personalnym osiągają efekty, a inni tych efektów nie osiągają? Witam, ja nazywam się Tomasz Królik, jestem trenerem personalnym i dietetykiem. Obecnie znajdujemy się w klubie Blue Fitness, gdzie na co dzień prowadzę wszystkie treningi i konsultacje. Dzisiaj poruszę temat, jak uzyskać najlepsze efekty, jak osiągnąć największe rezultaty ze współpracy z trenerem personalnym. A więc zaczynamy. Więc przede wszystkim, jeżeli myślimy o współpracy z trenerem personalnym, no to musimy znaleźć trenera personalnego odpowiedniego dla siebie. Jak to zrobić? A więc zaczynamy od najprostszej rzeczy, czyli pytamy znajomych, czy współpracują bądź współpracowali z jakimś trenerem personalnym i mogą nam kogoś zarekomendować. Jeżeli nasi znajomi z nikim nie, z żadnym trenerem nie współpracowali, nie mieli do czynienia, to możemy zapytać fizjoterapeuta, jeżeli takiego mamy, możemy zapytać lekarza, czy przypadkiem nie współpracuje z jakimś trenerem i może nam kogoś polecić. Jeżeli tutaj też nie, nie uzyskamy jakiegokolwiek polecenia, jakiejkolwiek rekomendacji, no to oczywiście możemy poszukać na własną rękę, najprościej w internecie, czyli wpisujemy w wyszukiwarkę hasło trener personalny i nazwę naszej miejscowości czy miasta, w którym mieszkamy. I oczywiście wyskakuje nam bardzo wiele propozycji, bardzo wiele nazwisk. No i patrzymy, tak? Wchodzimy na stronę internetową, wchodzimy na media społecznościowe, czyli analizujemy, analizujemy, przeglądamy fanpage trenerski dane, danego trenera, przeglądamy nawet jego prywatny profil na mediach społecznościowych. Jest to o tyle ważne, żeby zestawić ze sobą te dwa elementy, czyli fanpage trenerski, strona internetowa z profilem osobistym, ponieważ sprawdzamy wtedy, czy przypadkiem te dwie rzeczy się nie, nie kłócą ze sobą, tak? Czy tutaj nie mamy do czynienia z kimś, kto po prostu traktuje ten zawód z doskoku i coś, może nie tyle co ukrywa, co w pewnych przypadkach może udaje, tak? Czyli mamy tutaj do czynienia, możemy mieć tutaj do czynienia z typowym, z, z typową rozbieżnością wizerunkową, tak? Czyli trener personalny na swoim fanpage'u trenerskim, na swojej stronie internetowej zamieszcza zupełnie inne, można powiedzieć, troszkę wyświęcone, troszkę ubarwione, treści niż na swoim profilu osobistym, gdzie się okazuje, że tak naprawdę jest zupełnie innym człowiekiem i jego styl życia zupełnie nie wskazuje na to, czym się zajmuje. Okej. Jeżeli jakby przejrzeliśmy już daną osobę pod tym kątem, to oczywiście przeglądamy jego certyfikaty. Trener powinien pochwalić się w cudzysłowie certyfikatami, które gdzieś tam ze szkoleń otrzymał, ze szkoleń, kursów. Oczywiście nie zwracajmy uwagi na ilość tych certyfikatów, bo nie ma to większego znaczenia, czy trener ma kilka, czy kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt certyfikatów. Bo oczywiście, jeżeli trener ma kilkadziesiąt certyfikatów, fajnie, wszystko ok, zdobył na pewno obszerną wiedzę, ale być może wpadł w tak zwaną pułapkę zdobywania wiedzy, czyli tak naprawdę cały czas jakby nie wierzy w swoje umiejętności, nie wierzy w swoją zdobytą wiedzę, nie jest pewny tej wiedzy i dlatego cały czas czuje, że musi poszukiwać, musi zdobywać wiedzę, musi jeździć na kolejne szkolenia, certyfikat, zbierać certyfikaty. Oczywiście jest bardzo wiele wiedzy dostępnej darmowo, bardzo wiele rzetelnej wiedzy, więc w tym momencie już trenerzy personalni mogą korzystać z tej wiedzy, dokształcać się darmowo, tak, nie jeżdżąc na kursy szkolenia. Uważam, że minimum trzy certyfikaty trener powinien posiadać na swoim fanpage'u, na swojej stronie internetowej. Przede wszystkim certyfikat, który świadczy o tym, że ukończył kurs e, uprawniający go do wykonywania zawodu trenera personalnego. E, jeżeli nie ma tam takiego podstawowego certyfikatu, no to radziłbym omijać wtedy taką osobę. Oczywiście później powinny się pojawić ze dwa, trzy certyfikaty, które um, udokumentowują zdobytą wiedzę a propos już konkretnej specjalizacji danego trenera. Ok, jeżeli już wybraliśmy sobie trenera, zaczęliśmy z nim współpracę, to jedziemy kolejny punkt, punkt drugi, czyli wprowadzamy w życie wszystkie zalecenia i wszystkie wytyczne trenera personalnego. Co mam na myśli? A więc chodzi o to, że dbanie o naszą sylwetkę to nie jest tylko kwestia godziny czasu spędzonej z trenerem na treningu. To jest kwestia tak naprawdę tego, jak my podchodzimy w ciągu dnia do jedzenia, czyli do naszego odżywiania, do naszej aktywności, nawet tak zwanej aktywności fizycznej spontanicznej. A więc wszystkie wytyczne z tym związane, wszystkie wytyczne od trenera powinny być wprowadzone w życie, bo to summa summarum będzie skutkować osiągnięciem celu. Czyli jeżeli trener rozpisuje nam plan żywieniowy, no to oczywiście stosujmy się do niego w stu procentach. Jeżeli też wtrącę tutaj Ja bardzo często wypisując diety, programy żywieniowe dla moich klientów podopiecznych, na samym końcu piszę, że każde odstępstwo od diety może spowodować oddalenie o, od celu bądź uniemożliwienie osiągnięcia tego celu. Więc musimy sobie zdać z tego sprawę. Też jeżeli trener personalny rozpisuje nam plan treningowy, tak? Nie trenujemy z nimi, nie, nie, nie trenujemy z trenerem osobiście, czyli trener prowadzi nas to tak zwaną metodą online, rozpisuje nam plan treningowy, my przychodzimy do klubu fitness na siłownię, trenujemy według tego planu sami, to też pamiętajmy, stosujmy się w stu procentach. Oczywiście przestrzegajmy ćwiczeń, które są tam zapisane, bo to jest podstawa, ale również podstawą są wszelkie przerwy, które są zapisane w planie treningowym. Przerwy między seriami, przerwy między ćwiczeniami. Obecnie bardzo wielu trenerów również rozpisuje czas wykonywania danego ćwiczenia, czyli uwzględniają, uwzględniając przy tym pauzę przy końcu fazy ekscentrycznej, pauzę przy końcu fazy koncentrycznej, czas przejścia przez kolejne fazy, czy to ekscentryczną, czy koncentryczną. To jest wszystko bardzo ważne, ponieważ te trenerzy poprzez planowanie przerw tak naprawdę manipulują objętością planu treningowego. A więc jeżeli mamy rozpisane dziewięćdziesiąt sekund przerwy pomiędzy seriami, a gdzieś tam zagadaliśmy się z kolegą i z tych dziewięćdziesięciu sekund zrobiło się pięć minut, no to już niestety objętość takiego planu treningowego leży. Tak samo w drugą stronę, jeżeli cały trening, który był rozpisany na godzinę czasu, my zrobiliśmy w pół godziny czasu, no to niestety nie powinniśmy być z siebie dumni, że tak dobrze przepracowaliśmy trening, że zrobiliśmy go szybciej, ponieważ nie zachowaliśmy najprawdopodobniej wtedy e, wszystkich e, okresów, jeśli chodzi o, o przerwę, tak? Nie, nie utrzymaliśmy e, w odpowiedniej długości przerw pomiędzy seriami, ćwiczeniami, nie wykonywaliśmy ćwiczeń w odpowiednim tempie, a więc no, z przykrością muszę stwierdzić, że dwa razy szybciej wykonany trening niż był rozpisany w planie treningowym zaburzył całą objętość i koniec końców taki trening jest po prostu nieefektywny. Ok, teraz trzecia kwestia, być może nawet najważniejsza, czyli systematyczność. Jeżeli podejmujemy się współpracy z trenerem, jeżeli podejmujemy się pracy nad swoją sylwetką, to systematyczność odgrywa ogromną rolę. Czyli nie róbmy w ten sposób, że decydujemy się na cztery, przypuśćmy cztery treningi w tygodniu, robimy cztery treningi w tygodniu przez następne dwa trzy tygodnie i nagle przerwa, tracimy systematyczność, robimy sobie przerwę na tydzień lub dwa. Lepiej jest wtedy założyć sobie dwa trzy treningi w tygodniu, ale utrzymać tą systematyczność wykonywania treningów przez kolejne kilkanaście tygodni. Jak utrzymać systematyczność, jak nad tym pracować? W bardzo prosty sposób.
Naszą aktywność fizyczną, czyli nasze treningi, ustawiamy w hierarchii ważności na równi z innymi naszymi obowiązkami życiowymi. To może wydawać się dla niektórych dziwne, ale jeżeli nie ustawimy na równi naszej aktywności, na równi w hierarchii ważności z innymi obowiązkami, tylko niżej, to zawsze znajdzie się coś ważniejszego, zawsze znajdzie się coś, co uniemożliwi nam danego dnia wykonać nasz trening. A w momencie, gdy ustawimy wszystko na równi, to tak naprawdę będzie to jedynie kwestia logistyki, kwestia rozplanowania wszystkich naszych obowiązków w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, w ciągu miesiąca. To by było na tyle. Zapraszam do moich kolejnych filmów, do moich kolejnych porad. Dziękuję.